Cześć, słuchajcie, witam Was serdecznie, tu Szymon Majewski w swoim, nazwijmy to, poważnym wystąpieniu, które zostało trochę sprowokowane tydzień temu przez Rocka, za co bardzo mu dziękuję. Rock uruchomił taką we mnie pewną nutę, o której nie sądziłem, że kiedykolwiek będę prezentował przed kamerami. Dla mnie wystąpienie serio przed kamerą praktycznie właściwie nie istnieje. I jest to w ogóle dla mnie bardzo trudne, dlatego generalnie jak mówię w tej chwili do Was, to troszkę się pocę. Przepraszam bardzo za takie wynurzenie, ale naprawdę tak jest. Chciałem powiedzieć, że jest to jakaś nowa sytuacja, z której się do tej pory nie spotkałem w moim przypadku, ale ona mi się zaczęła gdzieś tam podobać, bo byłem też przez Was zachęcony bardzo pozytywnymi w większości komentarzami i taką zachętą ze wszystkich stron, żeby robić tak dalej, ponieważ ludzie oprócz moich wygłupów czasami chcą posłuchać, co mam do powiedzenia serio. No więc właśnie to w tym momencie robię. Otóż często przeglądając Wasze komentarze pod moimi filmikami, tymi z wygłupami i tym ostatnim serio, czasami zdarza się, że natykam się na taki komentarz pod tytułem „Sprzedałeś się”. Powiedzmy, nie na każdy z nich reaguję nerwowo, ale skłaniają mnie one do pewnej refleksji, że wielu z Was prawdopodobnie zarzuca mi jakąś formę sprzedania się. Zastanawiam się właściwie, co to jest i tak moje myśli raczej biegną w kierunku reklamy, prawda, że jest jakaś pretensja do mnie o to, że wziąłem udział w reklamie. I tutaj chciałem, znaczy niespecjalnie się właściwie tłumacząc, ale chciałem powiedzieć, jak to mniej więcej się stało i czego to było konsekwencją i uważam, że nie jest w tym nic gdzieś tam specjalnie zdrożnego, żeby występować w takiej reklamie. Natomiast u mnie to jest jakaś sytuacja, która narastała, narastała i zaowocowała właśnie takim wzięciem udziału w reklamie. Otóż wiele, wiele lat pracowałem w telewizji, pracowałem w radiu i przez te 20 parę lat właściwie już swojej pracy miałem tysiące propozycji wystąpienia w reklamie. I chciałem powiedzieć taką rzecz, że troszkę to jest tak jak z pracą w przedsiębiorstwie, no, z pracą w ogóle gdziekolwiek, że co pewien czas nagle dostajesz ciekawe propozycje, prawda? No i pewnie wy tak też macie w swoich pracach, że szukając czegoś nowego, czegoś innego, co was rozwinie, co wam przysporzy być może i również więcej pieniędzy, no, macie przeróżne propozycje. Są to propozycje lepsze, gorsze i na przykład wybieracie, prawda? Ta jest dla mnie ciekawsza, więc w tym kierunku idę. I ze mną dokładnie jest tak samo, że ja oprócz tego, że wygłupiam się, zarabiam pieniądze, czasami robiąc miny, czasami pisząc skecze, prowadząc imprezy, również mam takie przedsiębiorstwo na swojej głowie jak moja rodzina.
I przez wiele lat odrzucałem wszystkie propozycje reklam, uznając, że nie są ciekawe, może, że nie będę mógł przy tym scenariuszu specjalnie nic dorzucić, albo na przykład, że nie satysfakcjonują mnie w taki czy inny sposób. No i właśnie po 20 paru latach jedna taka propozycja spodobała mi się, bo mogłem mieć pieczę nad scenariuszem, bo mogłem wtrącać swoje trzy grosze, bo mogli robić tę reklamę ludzie, którzy ze mną pracowali i znają moje poczucie humoru i to właśnie poczucie humoru w tejże reklamie będzie wykorzystane. Kiedy zobaczyłem efekt, po pewnym czasie stwierdziłem, że tak, to jest właśnie to, o co mi chodzi i to jest właśnie ta zabawa, którą chciałbym robić, mimo że ona jest już naprawdę, no powiedzmy w 99% za pieniądze, a reszta jest ta procentowa jakąś tam satysfakcją, że oprócz tego jest to jeszcze fajne. No i tutaj chciałem powiedzieć, że myślę sobie, że nie różnię się od Was niczym, no tylko, że no wiadomo, no niektórzy z Was powiedzą, że pewnie więcej za to dostałem, ale chodzi o to, że rozwijając to przedsiębiorstwo pod hasłem Majewski, prawda, w pewnym momencie skorzystałem z takiej, a nie innej propozycji rozwoju tego przedsiębiorstwa. I to jest właśnie tylko wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. I jest to gdzieś tam szczere wyznanie, bez jakiegoś tam blichtru i całej tej historii otoczki, przypuszczeń, tych wszystkich historii, które gdzieś tam się pojawiały po drodze, a też i czułem jakąś taką energię wokół mnie, nie najfajniejszą w pewnym momencie, bo samemu jako człowiek no naprawdę normalny, znaczy trudno to w tym momencie mówić po latach wygłupów, ale tak jest, nie do końca było mi lekko z tym, że co pewien czas słyszałem przeróżne komentarze na ten temat, że powinien zrobić tak czy siak, bądź odrzucić, bądź nie. Także na pytanie, czy się sprzedałem, mogę śmiało powiedzieć, że w pewnym sensie nie, bo to jest po prostu ciągłość mojej ścieżki zawodowej. No można by również na tej samej zasadzie powiedzieć, że sprzedałem się pierwszy raz, kiedy dostałem za swoją pracę pieniądze. No ale przecież po to jest praca, prawda, że się ją wykonuje, a raz w miesiącu ktoś ci coś za to daje. A oprócz tego możesz mieć przy tym dużo radochy. Pozdrawiam, to był Szymon, że tak powiem serio.